Kolejny part.
Kolejny, straciliśmy rachubę.
Nie wiemy który.
<laughs>
Pewnie jakiś milionowy, bo już ich sporo.
Piwem was nie przywitamy, bo już nie ma.
Czy jest piwo, ale już nie ma do otwierania świeżego, także dopijamy resztkę już.
Ale już otwarte. Następnym razem już będziecie mieć otwarte. Dużo. Ale klatkuje,
Także szalą.
O, co to się zrobiło?
już przestało, bo to na chwilę. Weź umyj coś, ręce na przykład, bo brudne te monety dotykasz i... No.
No nie mogę.
Dobrze, już umyte.
No, a chyba, że.
No, bo to on jest szybki chłopaczek.
Ty, proszę nie pić mi browara, tylko grać. Ty jesteś tutaj
No już, chwila, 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 dobra.
Jak będziesz prowadzić postacią później po pijanemu?
Przepraszam, <laughs> tak nie można.
I właśnie prowadź.
O, internet!
Nie!
A, byłoby śmiesznie.
Stój! No czekaj, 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 bo tu trzeba kabelek poprawić.
Znowu! Czekajcie, mamy problem z netem, bo nam tu kabel opada i nam spada wszystko.
O!
O, ten żuk jedzie. Słyszysz go?
A.
A która jest godzina?
Jedzie żuk. Nie, jeszcze 22 nocy nie ma jeszcze.
A w ogóle nie odpaliłem tego, no.
Czego?
To odpadł.
A, to sorry.
No ty dobrze wiesz czemu.
Znowu 10 minut. O, czyli tam nie byliśmy.
O, kolejna lalka, zastrzelił ją. A tego żuka to mi wkurwia ten żuk.
To mnie też. O, i tu można wejść.
O. A my czemu nie zaczęliśmy tego manekina?
No bo zaraz, spokojnie.
Ty laska.
Na jego.
Wszystko. O, tutaj jest jakieś ta. O, widzisz na ścianie, to się przyda?
Nie wiem, ale ja tu sprawdzę jakiś.
To tak klatkuje.
Wow, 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 co to się dzieje?
Misiu!
Stań w miejscu.
Misio! Bierz misia, no tam leżał misio.
Co mi się?
Milaszczy jest, bierz go.
Bierz mi leszczego misiaczka, ja go kocham.
Gdzie? Ten pod
Ta
Kocham misia.
ścianą?
o, bierz go.
<laughs> Prawie jak Robi the Rabbit, to jest taki.
No dupa nie Dawid, bierz go.
Nie, Robi the Rabbit to jest taki motyw przewodni teraz od jakiegoś czasu właśnie w tym, w Silentach.
A.
No tak.
Ta?
Mhm.
A, to sorry, nie chwilę.
Bo tak samo jak tego, jak na przykład Fallout mają tego Vault Boy.
O nie, cicho, film. Cicho, bo ludzie chcą słuchać filmu.
No dobra, jak oni mają Vault.
No zamknij się.
Oh, it's you,
Aj!
Ej, nie rób mi tak grą.
O, patrz, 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 cicho.
Yeah, I'm James.
Ona teraz będzie robiła sushi.
Bo ją odjebało.
Angela.
Tak?
Angela, okay.
No Angela ona się nazywa, ja nie mogę sobie przypomnieć, jak ona się nazywa, nie?
I don't know what you're planning, but there's always another way.
Ona zabije się?
Ha?
Zabije się?
O.
A, to szkoda. A będziesz wtedy dobrą dziewczyną?
Really?
<laughs> Tak, będzie się ruchać sążnie.
O, a będziesz jak pokazany w końcu?
But
No, potem, pod
<laughs>
you're the same as me.
koniec. Czekajcie na koniec tego.
It's easier just to run.
Dobra końcówka, dobra, erotyczna.
Tak.
Besides, it's what we deserve.
A gówno prawda.
Ty włączyłeś już to, czy jak?
No,
Tak włączyłem, teraz
Na ile czasa?
I'm not like you.
piszę SMS-a i proszę mi doczytać.
A, dobra.
Na ile czasa?
9 minut.
Are you afraid?
Ej, lol, ty piszesz do konika?
Nie.
Nie.
Co?
I'm sorry.
No bo ona się pyta, czy się go boi. Przeprasza go.
It's okay.
No ma nóż.
Ona...
Janusz!
Did you find
<laughs> Janusz.
Janusz! Tak. Kto to?
Not yet.
Janusz.
She's not anywhere.
Ale głos jej nie pasuje, ona jest za ładna i za młoda.
Did she live in this apartment building?
Na taki starczany głos.
Nie, bo ona ma taki zmarnowany głos.
A, bo to myślałem, że to starczy głos.
I don't know.
No nie, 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 to jest taki, o wiesz,
So, all you know
A, zombie.
taki emo.
is she lived in this town.
A jak tam jakieś emo będą oglądać, to będą myśleli, że są gorsi, ale
What did you say?
No nie.
nie, my tak nie myślimy wcale, prawda?
Że To, że emo gorsi? Nie, można spoczyć.
How do you know that?
Nie. No tak. Tak samo Murzyni,
Well, I just
O, patrz, patrz, patrz.
Żydzi i tak dalej.
figured, 'cause this is where you're looking for her.
Ona będzie teraz mi kolano.
How else would I know?
Nie mam nic do Murzynów i Żydów.
Nie.
No.
Yeah.
Nie.
Nie.
Am I right?
Tylko do niej,
I'm so
Pijmy piwo.
bo ona teraz sobie mizia nożem po kolanie i ja nie wiem, co to znaczy.
tired.
So, why did you come to this town anyway?
Kusi.
I'm sorry. Did you find the person you're looking for?
Not yet.
Oj, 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 coś klatkuje. Coś jest nie
No
Her name's
tak.
bo trochę się spóźnia głos.
Mary. She's my wife.
Znaczy napisy trochę nie tak.
No, napisy, ale dobra.
Ale zobacz. O.
I'm sorry.
It's okay.
Ale mamy pizdę łosia.
Anyway, she's dead.
O, brzydko, brzydko.
O! O nie, bardzo.
Co się dzieje?
I don't know why I think she's still living.
Ta pani? No rzeczywiście brzydka.
Nie, ludzie nas nie będą lubić.
Klatkuje.
Ja myślałem, że chodzi o twarz tej gościówki.
She is dead?
O nie, trzeba ogarnąć, o co chodzi, ale
Don't worry.
To zaraz...
to po filmiku.
Bo żeś nie włączył gadu gadu, idioto.
I'm not crazy.
No jak nie?
No.
At least, I don't think so.
Z tej pusy chciałem włączyć.
Gadu gadu jest zło.
No to zło, to zaraz po tym filmie to skraftujemy, bo <laughs> nie chuja.
I've got to find my mama.
Should I go with you?
Ni chujawszy, dlatego tak mówi.
No, bo nie chuja, a później
This town's dangerous.
Ty, ale przecież jak wezmę alt tab.
Now I know what you meant back there in the cemetery.
Nie, nie wyłączaj, bo się
I'll be okay by
Ale
popsuje i...
myself.
to się spauzuje ten filmik, jeśli się nie mylę.
Besides, I'd just slow you down.
A, sorry, dobra.
Kurwa, nie ujebie.
Zaraz zobaczę. No i patrz.
To tam... Ciekawe, czy to leci tam.
I ja tu teraz robię, zamykam, pyk, pyk, zamknę to.
No przecież całą masę kwejków otworzył.
No i dobra.
No i co? I co to?
Ale teraz otworzę i...
A, to sorry.
No problem.
Przepraszam ja ciebie bardzo.
If I kept it,
Co ty
Czekaj, czekaj,
I'm not
zrobiłeś?
bo to chwila.
sure what I might do.
O, widzisz? Już jest dobrze.
No.
No i teraz już...
No i właśnie telefon mi się zaczął, jest straszna chujnia, a nie dobrze.
Nie jest dobrze.
Przepraszam.
Coś jest źle, no.
No bo wcześniej przecież zamuliło i teraz musi nadążyć.
I'm sorry. I'd be bad.
Dobra, nie płaczcie. I teraz w tym momencie wyłączam telefon, nie ma, już koniec licznika, kurwa.
Don't!
Aj!
Czemu?
Czemu?
Bo mi się zaciął.
A, to sorry.
Oj.
No zjebaliśmy filmik przez laskę.
Bo za dużo mu naraz każecie robi.
Przeze mnie?
Tak.
No.
Przez Kotwika.
Ej, ale już tak hardkorowo zaciął, muszę go baterią wyłączyć.
Przez ciebie, Kotwik.
Nie.
Przez ciebie, kurwa, ryba.
Nie.
Nie,
Ryba, ryba,
<laughs> Patrz, tam jest moneta?
Janusz. Mhm.
O, to zabierz ją i zabij.
Znaczy nie, inaczej zabij.
Nie, ona sobie zaraz pójdzie chyba.
A, to sorry. Idziesz, że nie spotkamy?
Nie, no spotkamy.
A, noża weźmiemy może? Pójdziemy za nią? Ona seksy chce z nami robić, bo nas zachęciła do tej.
Janusza się weźmie.
Patryk, ty masz na swoim...
Ty, ale kurwa.
Czy ryba? Proszę, nie mówimy o seksach non stop.
<laughs>
Ja nie mam pojęcia, jak te różne się zakończenia robiło. Tego to nie mogę sobie przypomnieć. O, ja jest więzień.
A nie możemy tam wejść za nią?
Za nią?
Porozmawiamy z nią, nie to żeby coś.
Jest prizonera?
Nie, ona już sobie uciekła. Ta, jest prisoner.
A laska, kiedy idziemy kanapki robić?
<laughs> Zaraz.
Dobra.
Ja mogę... No, nie mogę go użyć.
No, używaj noża, będziemy robić kosy w nery, chłopie.
Janusz!
Idź tam za nią, ona rozbiera...
Dobra, a kto pamięta, gdzie była ta szafka cała?
Nie wiem.
Ona już jest rozebrana.
Rzućmy sucharkiem, na przykład, jak się nazywa człowiek, który zawsze chciał być nożem?
Janusz.
Dokładnie, koniec suchara.
<laughs> Ja to mówię jeszcze o biednym Rumunie.
O, jak się nazywają nie, tak?
Jak się nazywają biedni Rumuni?
A, Rumuni.
Rumuni, nie ma bogatych Rumunów, też taki jest śmieszniejszy żarcik oczywiście.
Ale znamy jednego bogatego Rumuna.
No bez kitu, to jest jakiś chujnie żart.
No, jebany, weź go skasuj.
Ale sorry, delete, tam zapomnijcie już o nim, bo...
To już. Bo to jest, znamy bogatego Rumuna. If you wanna take me safe, make me safe.
No i dobra.
No i dobra, dajemy dalej, bo save się zrobiły, to jeszcze chwilkę zrobimy, czy idziemy do...
Ty, a to nie było od tamtego save'a poprzedniego?
Co?
No to...
Nie wiem, ja bym zrobił tak, że kończymy odcinek. Po
Ta.
Żreć idziemy.
prostu najwyżej będzie trochę krótszy.
Będziemy żreć?
No.
Idziemy żreć, bo już umrzemy, nie? Nie można.
O, patrz, tam jest lambda!
Dobra, pauza.
I smile.
Jak wam nagramy resztę odcinków, jak umrzemy?
A to, czekaj, pożegnajmy się!
Cięcie! Cięcie!
Ble, ble, do widzenia.
Jak wam nagramy resztę odcinków, jak umrzemy z głodu? Pomyślcie. Musimy iść żreć. Wpierdać tłuste mięso.
No.
Jak
Schaba, schaba, mniam, mniam.
O, nie, nie, stejki trzeba wpierdalać, a nie jakieś pedalskie kanapeczki.
O, stejki. No nie pedalskie, no.
O kurwa, masz stejka, chłopie?
No nie mam.
No to idziemy je.
No więc sobie zadowólmy pedalskimi kanapeczkami.
Dlatego jesteśmy pedałami.
Ej, to chyba ty, ja nie jestem pedałem.
Oj, chyba ty.
Dobra, na razie.
No,
No bo tu się już
Bajo.
no i co? I teraz na razie mówiłem cięcie, to nie.
taśmy
Siemkła. Okej, cześć.
Dobra, dobra.
Witam was w kolejnym odcinku. Już powiem tradycyjnie, chociaż tak pewnie się domyślacie. Kotvik.
Ryba.
Laska.
Miłego oglądania. Tutaj kolejny part, numer milion. Naprawdę serio, już zgubiłem rachubę. Pewnie coś około 10, 11.
Co ty, 9, 10.
Ale to możliwe.
Ty, ale powiem ci, że nawet dobrze się zapisało.
Czemu?
No bo myślałem, że tak jakoś w miejscu się zapisaliśmy, ale nie, dobra, jest dobrze, jest dobrze.
A, to nie. Mamy 3 monety. A ile trzeba monet?
Dobra, ale panie, przestań pisać.
Nie, bo on teraz swoją miłość tutaj.
Nie, panie, mózg uruchamiamy.
Proszę, ja muszę pisać SMS-y.
Do swojej miłości.
Czytam. Chuj kurwa, czytamy.
Naprawdę, zaraz, zaraz.
To czytaliśmy już.
Okej.
Dobra.
No dobra, ale jeszcze raz, bo zwracacie uwagę.
The one.
At one end sits no option.
Co to jest seducer?
Nie wiem, okej, leć dalej.
Jest kobietą.
Okej, leć dalej.
Dot kropka? Czy jak? Nie, dot.
Dot.
Dot to jest kropka.
No. No, o,
To nie jest
No.
przepraszam.
Telegram.
No. <laughs> No.
A to są nazwy własne. Null. Nie, non.
Formless one.
Null to formless one, to są wszystko.
Najdalej od nich leży, tak? Furthest.
Mhm.
To jest jakiś tytuł.
Tak, nie, furthest to jest najdalej od nich.
No to...
Bez formy, jakiś nul bez formy leży najdalej od nich, tak?
Dobra.
Stary
1 DC.
nie leży obok wąsza. Kończący wąż leży nie koło tego.
I że co, że Prisoners left, w sensie opuścił that, the dog plot. Okej, cokolwiek by to nie znaczyło, lecimy dalej.
<laughs>
A, to subcio.
Aha.
No, to tak.
No kurwaj te monetki tu.
A właśnie, bo je trzeba, no właśnie, wrzucić. No?
Gdzie to wrzucamy?
Trzeba wybrać.
Okej. To tą brzydką będą na sam koniec, bo ma dziwko.
O, wątrze tutaj, okej.
No zaraz,
A tam było pokazane, co kiedy dać.
tam pisało.
Czyż... No.
No, a czytałeś coś, zrozumiałeś wszystko po kolei?
No jest wąż, coś leżał.
Dobra, na razie je wrzucimy i potem się poprzestawia.
Bez...
A to co? A to trzeba trzy czy wszystkie dać?
3.
A to nie ma więcej.
Nie wiem.
Jest 5 dziur, ale 3 monety.
Prisoner to był teraz? A Prisoner nie miał być spierdolić daleko od nich?
No ta, ale no to przecież na razie tak tylko wrzucam.
Chociaż chuj wie, dobra, dawaj, dobra.
If you wanna make me swear.
Stary człowiek, wąż i więzień.
To weź go jebnij na samym końcu z prawej, może trafisz i będziemy happy.
A to nie więzień miał jakoś tak być?
A dupa, nie.
Czekaj, więzień od lewej chyba jakoś od tego. Tak.
Nie, left w sensie chyba opuścił, a nie, że od lewej left.
Myślisz?
Prisoners...
Zjebany angielski.
Na chuj mnie ten angielski.
No bo jest lepiej, bardziej pro jesteś, jak znasz angielski.
A, sorki, ale ja nie znam. Nie znam.
To będzie się kurwić z tym, bo za każdym razem trzeba będzie to włączać.
Nie.
Aha, a, to za pierwszym razem trzeba wiedzieć. A, tak wy to myślicie.
Jak napiszemy? Tego nie można ustawić, tylko zabrać można.
No.
Ta, ta, ta.
To się nakurwimy.
No to co, Google Translate?
A, to nie, to czekaj, to trzeba zabrać wszystkie monety i trzeba się dowiedzieć, co tam pisze.
Bo zjedzą, Żydzi zabiorą.
To co, stopujemy na chwilę wideo i Google Translate, czy może...
Tak.
Ta.
No, też bym tak myślał.
No.